Pojedynek między OpenAI a Google trwa w najlepsze i właśnie mamy jego rozwinięcie. ChatGPT dostał nowy ulepszony model do generowania grafik Image jeden kropka pięć i dziś sobie go przetestujemy i porównamy z Nano Banana Pro, więc zapraszam do oglądania. Na stronie y, możemy przeczytać, że mają być świetni w edycji zdjęć, czyli to, w czym Nano Banana od początku, nawet te pierwsze modele były niesamowite, czyli po prostu edycja zdjęć, dodawanie czegoś, usuwanie, podmienianie i tak dalej. Więc w tym mają być również teraz świetni. Kreatywne transformacje, czyli model jest bardziej kreatywny, zmienia i dodaje elementy takie jak tekst i układ, aby ożywić nasze pomysły i zachowując jednocześnie ważne detale pierwotnego zdjęcia. Ma działać z bardziej zgodnie z instrukcjami, bardziej się ich trzymać. No i tu mamy przykład, że była do stworzenia siatka sześciu kolumn i sześciu wierszy i tutaj po lewej stronie nowy model, czyli idealnie jest siatka różnych jakichś przedmiotów, a tutaj stary model, gdzie nie mamy zachowanej tych proporcji, bo w poziomie są tylko cztery elementy, a w pionie jest ich siedem i ostatnia kolumna jest ucięta, więc więc nie trzymał się tego tak dobrze, teraz już ma być idealnie. Renderowanie tekstu, z tym akurat ChatGPT poprzednie y, wersje DALL-E świetnie sobie radziły. Był najlepszy do generowania napisów w języku polskim, dopóki nie wyszedł Nano Banana Pro. Teraz ma być to jeszcze ulepszone i ma mm, tworzyć grafiki nawet z taką bardzo dużą ilością tekstu. Tutaj mamy jakąś gazetę i widzimy, jest świetnie wszystko opisane. Ma być ulepszona jakość, czyli dobrze sobie radzi w renderowaniu wielu małych powierzchni i daje bardziej naturalny wygląd. No i tu mamy porównanie, że na przykład w starym modelu, gdy chcieliśmy wygenerować grafikę przedstawiającą zdjęcie, fotografię, no to była ona taka sztuczna, te kolory było widać, że nie są realistyczne. A tu w nowym modelu mamy naprawdę bardzo realistyczną kreację. Widać nawet lampę odbijającą się na tym zdjęciu. Jest taki połysk charakterystyczny, jak takie odbitki właśnie mają, więc wygląda dużo bardziej realistycznie. I co ciekawe, na koniec dali przykłady ulepszeń i ograniczeń, czyli też podali wady, w czym są słabi. Ciekawe podejście marketingowe, że nie boją się mówić o swoich ograniczeniach. No i tu mamy przykłady, że jest poprawa, na przykład jeżeli chodzi o plakat, gdzie mamy różne sekcje, różne opisy i że teraz lepiej to rozumie niż w poprzedniej wersji. Lepiej radzi sobie też z geografią, z różnymi mapami. Tutaj mamy mapę świata i stolice krajów, a tutaj Nie był w stanie tego zrobić w poprzednim modelu. No i mamy ograniczenia, czyli czasem nie trzyma się stylów, czyli mamy grafikę w stylu anime. No i w tym nowym modelu nie wyszło mu to. Nie jest to takie typowe anime bajkowe, tylko bardziej jakiś film fantasy. Ma problem z wieloma twarzami. Jeżeli na zdjęciu znajduje się dużo osób i chcemy takie zdjęcie edytować, to ma problem z zachowaniem wszystkich szczegółów twarzy każdej osoby, więc niektóre osoby mogą wyglądać inaczej. I ostatnie ograniczenie to jest wielojęzyczność. Jeżeli mamy jakiś plakat, gdzie jest kilka języków, no to może się gubić, może coś e, mylić. No i to tak naprawdę tyle, więc dosyć tego zbędnego gadania o teorii. Przejdźmy do praktyki, czyli zrobimy sobie test. Ja już sobie odpaliłem ChatGPT i teraz w lewym górnym rogu mamy obrazy i jest tu napisane, że jest nowość, czyli nowy model, więc sobie przejdźmy. Odpala nam się takie okno. Mamy tutaj różne style do wyboru, szkic, portret, pluszak, figurka i tak dalej. Jest tego sporo. Mamy na dole też sekcję odkryj coś nowego, czyli takie propozycje można powiedzieć. Na przykład utwórz kartkę świąteczną, zbliża się okres świąteczny, więc ktoś może chcieć sobie coś takiego stworzyć. Ja chciałbym przetestować to narzędzie w tych samych kategoriach, w których testowałem ostatnio Nano Banana Pro, czyli były to polskie napisy, prawa fizyki, szczegółowość i realistyczność, grafika produktowa, zdjęcia katalogowe i grafiki takie animowane dla dzieci. Więc przetestujemy sobie to w tych kategoriach. Zacząłbym od najtrudniejszego, z którym każdy model ma zawsze problem, czyli napisy w języku polskim. Chwalili się też tym, że teraz jest w stanie tworzyć długie teksty na grafikach, więc przetestujemy sobie to. Żeby test był miarodajny, ja sobie po prostu skopiuję prompty z testu z Nano Banany Pro, żebyśmy mogli sobie od razu porównać, jak wyszły te kreacje. Więc na pierwszy ogień wlatuje zdjęcie reklamujące jakąś kolekcję mody. Będzie tam mało napisów, więc na początku łatwiejsza trochę kreacja. Więc ja sobie wklejam prompt i zaczynamy generować grafikę. Sprawdzimy też, jak długo taką grafikę tworzy, bo poprzednie modele DALL-E i w czacie G P T bardzo długo tworzyły te grafiki, około trzech minut. Teraz przeczytałem, że jest to mocno przyspieszone, więc zobaczymy sobie, ile trwa generowanie takiej grafiki. Mamy pierwszą grafikę, zajęło mu to około czterdzieści sekund, więc jest znaczna poprawa względem tego, co było kiedyś, ale nadal nie ma kompletnie podjazdu do Nano Banana, które generuje grafiki w około dziesięć sekund, więc jest i tak cztery razy szybsza około od czata G P T. Mamy grafikę, zobaczmy sobie, jak wyszło. No widzę błędy, tutaj w wyrazie najgorętsze zrobił dwa błędy w literach, więc słabo. Pamiętam, że gdy używałem DALL-E wcześniej do generowania grafik, to wychodziły bezbłędnie napisy za każdym razem. Tutaj pierwsza próba i od razu błąd. Porównajmy sobie to od razu do Nano Banany Pro. To jest kreacja z Nano Banany Pro. Mamy wszystko bezbłędnie. Mamy styl realistyczny, minimalistyczny, taki luksusowy, dużo złotych, y, kolorów. A tu mamy ChatGPT, nowy model, więc sami ocencie. Mi się chyba styl bardziej podoba akurat w czacie G P T, aczkolwiek ten błąd, y, kompletnie dyskwalifikuje tą kreację. Nie można byłoby tego wykorzystać w żadnym marketingu. Ale bardzo się chwalili, że są teraz świetni w edycji zdjęć, więc spróbujmy sobie to wyedytować promptem i zobaczymy, czy uda się poprawić. No i jak widać, nie udało się mu tutaj poprawić tego błędu. Cały czas jest to samo w tym wyrazie. Próbowałem dwa razy. Za drugim razem troszeczkę bardziej mu to rozpisałem, że musi być literka E, a nad literką T, że nie może być żadnych kresek. No i mimo to nadal mamy ten sam błąd, więc nie poradził sobie z tym. Także pierwszą kreację wygrywa zdecydowanie Nano Banana. Teraz przejdźmy do drugiej kreacji, też z napisami. Tym razem troszeczkę więcej tekstu, żeby było mu trudniej. Zrobimy sobie billboard z napisem, będzie kilka zdań na nim, bo zobaczymy, jak sobie teraz poradzi. No i mamy drugą kreację, no powiem szczerze, jest tragicznie. Z modelu, który potrafił świetnie robić grafiki z wyrazami w języku polskim, gdzie robił to bezbłędnie, gdzie tak naprawdę wykorzystywałem ChatGPT przez pół roku do tworzenia jakichś grafik na Instagram czy na social media, gdzie właśnie było dużo napisów w języku polskim i wychodziło mu to bezbłędnie za każdym razem, to teraz jest tragedia. Mamy napis, dwa, trzy zdania, no i jest masa błędów. Już na nagłówku widzimy, że w wyrazie przyszłość jest, jest taka dziwna kreska nad S z jakiegoś innego alfabetu. No i dalej mamy to samo. W wyrazie możesz powinno być rzecz z kropką, a na końcu nie powinno być nic, to jest inaczej. Tu w ogóle zmienił całkowicie wyraz, zamieni, zamienić powinno być. Użył w ogóle J, więc no jest, jest jak widać tragedia, no z tego nie da się praktycznie rozczytać. A teraz sobie zobaczcie, jak wyszło to w Nano Bananie Pro. Mamy napis idealnie, bez żadnych błędów, czytelny, łatwo się w tym rozczytać, estetycznie wszystko ładnie. Także znowu Nano Banana Pro wygrywa. Dobrze, spróbujmy pogrążyć to narzędzie jeszcze bardziej, czyli z czym mieli sobie radzić najlepiej, czyli bardzo długie teksty. Stworzymy sobie grafikę, na której będzie wierszyk miłosny. Jest tutaj dużo wersów dosyć i zobaczymy, jak to wyjdzie. Patrząc na poprzednie kreacje, to będzie tragedia, ale zobaczmy. No i jak widać, jest tragedia, bardzo dużo błędów, wyraz miłość, lepiej, bardziej ćwiczy, niepojęty. Także nie mam pojęcia, co oni zrobili z tym modelem. Model, który świetnie radził sobie z tekstem, teraz sobie kompletnie nie radzi z tekstem. Także totalna porażka. Przejdźmy do następnej kategorii, czyli prawa fizyki, jak sobie radzi z odwzorowaniem ich. Tym razem mamy wyścig Formuły jeden i wypadek między dwoma bolidami. I tak się to prezentuje. Szczerze powiedziawszy, mi się nie podoba, wygląda trochę sztucznie. Tu mamy obraz z Gemini. No tutaj jest oczywiście mniej tych szczątków yy, i wszystkiego. Tu jest dużo bardziej, ale kolory tu mi się nie podobają. Są takie bardziej jak z gry komputerowej niż yy, jak z prawdziwego wyścigu, z jakiejś fotografii czy nagrania. Tu zdecydowanie bardziej realistycznie wygląda właśnie Nano Banana i mamy jeszcze takie zdjęcie w Nano Bananie, więc to bardziej wygląda fotorealistycznie od tego. W prompcie jest jasno opisane, że ma być realistyczny obraz, więc to jest to, co pisali na swojej stronie, że mają ograniczenia, czyli że czasem stylu może się nie trzymać. I tu jeszcze dodatkowo chciałem zrobić taką grafikę z właśnie jak dwa bolidy stoją na linii startu, żeby zobaczyć, jak to wyjdzie, czy będzie bardziej realistycznie wyglądało, ale nie, my tutaj te lampy z tyłu bardzo sztucznie wyglądają i ten tłum, te trybuny. Także słabo, Banana Pro znowu wygrywa. Kolejną kategorią, którą przetestujemy, jest szczegółowość, czyli jak sobie radzić z jakimiś bardzo małymi elementami, jak je zobrazuje, czy będzie to wyglądało naturalnie, prawdziwie, czy nie. Tym razem zdjęcie rosy na źdźbłach trawy z wschodzącym dopiero słońcem. Prezentuje się to tak. No myślę, że te krople mogłyby być lepiej odwzorowane, nieco bardziej szczegółowo. Tu mamy grafikę w Nano Banana, to spójrzcie na to, to zdjęcie jest jak z jakiegoś katalogu. Jest po prostu piękne. Widać strukturę kropli, widać, jak te promienie tak nierównomiernie padają na te źdźbła trawy. Widać na tych źdźbłach trawy, tu możecie zobaczyć takie niteczki, więc no to jest mega, mega szczegółowe zdjęcie, mega realistyczne. Tutaj nie widać na przykład ty, tych niteczek na, na trawie, więc jest gorzej. Więc Gemini znowu wygrywa w tym zestawieniu. Następna kategoria w tym teście to jest okładka modowa i mamy pierwszą grafikę. Jest to okładka z magazynu Vogue. Twarz modelki widać, że jest bardzo plastikowa, bardzo sztuczna. Nie wygląda to w ogóle naturalnie. No i druga sprawa jest taka, że modelka zasłania w ogóle napis swoją głową. Nie widać tutaj literki G i w ogóle ten napis jest ucięty na górze, więc mega słabo. Tutaj dla porównania macie Nano Banana Pro, czyli mamy napis fajnie odwzorowany, modelka naturalnie wygląda, naturalne barwy, naturalne odcienie skóry, fajna minimalistyczna okładka, taka właśnie w stylu Vogue. Oni często robią takie minimalistyczne swoje okładki, także moim zdaniem znowu słabo mega wyszło w czacie G P T. I tu mamy jeszcze drugą okładkę w innej kreacji, też do magazynu modowego, tym razem na pustyni. O, tu wygląda już bardziej realistycznie, bardziej naturalnie. No ale spójrzcie na to zdjęcie z Nano Banany. Tutaj jest w ogóle moim zdaniem deklasacja. No, to zdjęcie wygląda świetnie. I te kolory, barwy i tutaj struktura tego piasku na pustyni, wiatr, te włosy modelki i ta sukienka, to wygląda naprawdę niesamowicie. A tutaj piasek jest bardziej taki rozmyty, nie widać dobrze jego struktury. Sukienka modelki tak jest na wszystkie strony rozwiana, więc nienaturalnie. Wiatr, widać po włosach, że wiatr wieje od tej strony lewej, więc włosy są rozwiewane w bardziej do tyłu, w prawą stronę, a sukienka tutaj jest jakby w drugą stronę rozwiewana, więc raczej też jest to mało realistyczne. Tutaj jest wszystko ładnie spójne, więc zdecydowanie Nano Banana Pro po raz kolejny wypada dużo lepiej. Zostały do przetestowania trzy rzeczy. Pierwszą, którą przetestujemy z tych ostatnich trzech rzeczy, to jest infografika. Chwalili się na swojej stronie, że tam była mapa świata, że świetnie wszystko jest odwzorowane, więc zrobimy sobie na początek infografikę z mapą Tajlandii. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak się prezentuje nasza infografika z najpopularniejszymi atrakcjami w danym regionie Tajlandii. Tu w ogóle słabo wyszło, bo jakby ten obrazek zasłania mapę. Nie widać tutaj dobrze linii brzegowej. Nie, nie podoba mi się to. A tak mamy infografikę w Nano Bananie Pro, czyli mamy dokładnie widać cały kontur mapy tego kraju, a obrazki z najpopularniejszymi miejscami w danym regionie są z boku, więc no jest to zdecydowanie ba- bardziej czytelne. No i też tutaj ta grafika to wygląda troszeczkę jak z jakiejś, nie wiem, gry, bajki, taka bardzo jakaś starodawna, w takim stylu retro.
można powiedzieć. No tu jest taka fajna infografika, y, kontrastowa, fajnie wszystko widać. No moim zdaniem lepiej po prostu to wygląda, bardziej estetycznie i bardziej czytelnie. Dalej zrobimy sobie grafikę produktową. Zobaczymy, jak wypada w kreacji produktów. Chciałem wygenerować kolejną grafikę, ale dostałem taki komunikat, że tworzę grafiki zbyt szybko i żeby każdy miał równy dostęp, muszę odczekać osiemnaście minut. To jest w ogóle jakiś absurd moim zdaniem. Tym bardziej, że nie generowaliśmy wcale dużo grafik. Wygenerowaliśmy kilka grafik, mniej niż dziesięć i mam jakieś ograniczenia tutaj w, w kreacji. Jakiś totalny absurd. W Gemini generowałem dziesiątki grafik w jednym oknie i to na darmowym planie i nie było problemu, a tutaj mam płatny plan plus i po prostu mam jakieś ograniczenia. Nie wierzę, w co widzę. Jakaś totalna porażka. Chciałem jeszcze spróbować to obejść i w nowym oknie wygenerować grafiki, ale w nowym oknie jest to samo. Nie wiem nawet, jak to skomentować. Po tym filmie prawdopodobnie usunę swoją subskrypcję, bo jestem zażenowany taką sytuacją. Chyba zakończmy ten test. Nie widzę sensu kontynuowania go i tak we wszystkich kreacjach przegrało z Nano Banana Pro. Tu chciałem jeszcze wygenerować grafikę torebki, a tak wyszło w Nano Bananie, całkiem fajnie. I zdjęcie zegarka też wyszło fajnie. No i kilka grafik jakichś dla dzieci, bajkowych takich, więc tutaj też super. Ta mi się podoba z tymi krasnoludkami, taka fajna rysunkowa, jakby ktoś to malował jakimiś kredkami. Także myślę, że w tym filmie to tyle. Jak widzicie, no tutaj ChatGPT przegrał we wszystkich kreacjach, nie radzi sobie z napisami, realistyczność jest słaba, szczegółowość też wypadła gorzej, prawa fizyki również gorzej, infografiki i okładki modowe też. Także Gemini moim zdaniem wygrywa to ten test, to porównanie pięć do zera. Dajcie znać w komentarzu, jak wy oceniacie nowy model od Chata G P T do generowania grafik. Na koniec chciałem tylko powiedzieć, że w okresie świątecznym mój kurs marketingu wizualnego z A I, czyli tworzenie grafik, reklam i modelek A I jest teraz przeceniony o pięćdziesiąt procent, normalnie kosztuje pięćset złotych, teraz na koniec roku kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych, więc jeżeli chcecie nauczyć się tworzyć fajne grafiki produktowe, fajne reklamy i modelki A I, które będą reklamować wasze produkty, wasze usługi, to zapraszam do skorzystania z takiego kursu. Link jest w opisie tego filmu. A ja dziękuję za dziś i do zobaczenia w następnym filmie.
Subskrybuj ten kanał, jeśli chcesz więcej materiałów o A I, generowaniu filmów i grafik.